Hej, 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 witajcie na moim kanale. Na dziś przygotowałam rodzinkę pensji. Wkład to trzydzieści siedem złotych. Super mega pensja, mega pensja, ekstra pensja i pensja. I zaczniemy od maluszka. Jest to pensja z numerkiem sześćdziesiąt cztery. I tutaj szukamy wygrywających liczb albo dwa razy napisu pensja. Wygrywające liczby to osiemnaście i dwadzieścia trzy. A moje liczby trzynaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery obok, dziewięć pensja i trzydzieści jeden, czyli pusto S X. Kolejna ekstra pensja z numerkiem pięćdziesiątym. Tu szukamy wygrywających albo dwa razy napis ekstra pensja. A wygrywające to dwadzieścia dwa, jeden, dziewiętnaście i siedemnaście. A moje liczby dwadzieścia jeden obok, osiemnaście pomiędzy, dwadzieścia siedem nie ma, trzydzieści nie ma, szesnaście obok, trzynaście nie ma, trzy nie ma, ekstra pensja, dwa obok i na końcu dwadzieścia osiem, czyli również pusto. E T. To teraz mega pensja z numerkiem siódmym. Tu szukamy wygrywających liczb albo dwa razy napisu mega pensja. I wygrywające to trzydzieści pięć, dwadzieścia cztery, jedenaście, dwadzieścia siedem i trzy. Mhm. A moje liczby? szesnaście, dziewięć, trzydzieści trzy, pięć, mega pensja.
trzydzieści dwa, dwa obok, dwadzieścia dwa, cztery obok i czterdzieści, czterdzieści dziewięć, dwadzieścia cztery. Słuchajcie, jest wygrana, super, nie będzie na pusto. dwadzieścia pięć, trzydzieści cztery obok, dwadzieścia sześć obok, dwadzieścia osiem obok, czterdzieści jeden, trzydzieści sześć obok, siedem jak numer zdrapki i na końcu czterdzieści dwa. A pod dwadzieścia cztery dziesięć złotych, czyli zwrocik, ale fajnie, bo coś wpadło. C C C, super. I na koniec super mega pensja z numerkiem dziewiątym. Troszkę oddalę, żeby wszystko było widać. I szukamy tutaj również liczb albo dwa razy napisu super mega pensja. I wygrywające to trzydzieści jeden, trzydzieści trzy, czterdzieści dwa i trzydzieści sześć. No prawie wszystkie trójki. A moje liczby czterdzieści cztery, czterdzieści jeden, dwadzieścia siedem, trzydzieści pięć obok i trzynastka lusterko. W drugim rządku dwanaście, trzydzieści trzy, trzydzieści dwa obok, dziewiętnaście, dwadzieścia pięć, nie ma, sześć, siedem, czterdzieści osiem, czterdzieści siedem i czternaście, dziesięć, dwadzieścia dwa, cztery obok, trzydzieści dziewięć i pięćdziesiątka i ostatni rządek, dwadzieścia dziewięć obok, czterdzieści trzy obok, dwadzieścia osiem nie ma, dwadzieścia sześć nie ma i na końcu trzydzieści siedem obok, czyli pusto. G M T, tak jest, czyli na trzydzieści siedem mam zwrotu dychę. Wielkie dzięki za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i bardzo dziękuję za subskrypcje, komentarze, lajki i do usłyszenia. Pa!